Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt i witam was w kolejnym odcinku Uncharted 2! Powracamy, jesteśmy na Borneo w tej chwili. Mamy aktywować bomby, które Chloe porozkładała dookoła, żeby te bomby mogły pierdolnąć, a my ukradniemy jakieś plany związane z tymi wszystkimi statkami, które ostatnio zostały odkryte przez naszych przeciwników.
Tu jest.
Zostawiłam wam też detonator.
Aha, tu jest.
Dzięki Chloe.
Dobra. Pierwszy gotowy. Nie dotykaj przycisku.
Ten?
Ten przycisk powinien być schowany pod jakąś, kurde, zakrywką, a nie tak po prostu jeb, kurwa, przycisk do detonacji.
Kiedy ustawicie już wszystkie ładunki, wciśnij detonator i obserwuj pokaz.
Okej.
Nawet nie zauważą, czym dostali.
Pytanie moje brzmi, czy ktoś będzie się nami interesował.
Tylko uważaj, Lazarewicz porozstawiał wszędzie w okolicy swoich ludzi.
A właśnie. No właśnie, Lazarewicz porozstawiał ludzi, tak więc trzeba będzie się nimi zająć. Jebać patrole, zabijemy wszystkich, tylko najpierw muszą się jacyś pojawić.
Pocę się jak dziwka w kościele.
<laughs>
Prowadziłeś dziwkę do kościoła?
Dziwka w kościele. Czemu dziwka w kościele? Wiecie, no pewnie są różne rodzaje dziwek, takie, które żałują i takie, które nie żałują. Ja wiem, że z przodu, tylko którędy by tu przejść?
Zdejmijmy ich. Po cichu.
Przejdę tędy? Przejdę tędy, dobra. A schowam się tu, schowam się tu. No dobra, zdejmijmy ich po cichu, tylko jak? Dam radę na niego zeskoczyć i go zajebać stąd, z tego drzewa? Dobre pytanie. Broni innej niż pistolero nie mam. Zastanawiam się, czy... A właśnie, dobra. Sali ustawił się tutaj. Czy dam radę ich jakoś tutaj podejść fajnie? Chyba dam radę, więc się tutaj przyskradam. Tego dam radę chyba zdjąć w tej chwili, tak mi się wydaje. O, proszę bardzo. Po cichuteńku wciągamy kolegę. <laughs> Jak karabin z niego wyskoczył. Jest piękne po prostu, piękne. Aha, i to mi pewnie mówi, że teraz już... Nie wiem, co mi to ma mówić niby. Dobra, chodźmy tego załatwić po prostu. Plaszczakiem? Nie. Jak go dojebał, jo piernicze. Panie, Drake! Od kiedy pan się taki brutalny zrobił? Od teraz, bitch. Okej, dobra.
Nie cierpię tego miejsca.
Mamy kolejnych, co?
Od miesiąca nie miałem suchych stóp. Lepiej, żeby Lazarewicz nie słyszał, jak marudzisz.
Bo cię zabiję, kurwa. No dobra, zgarniemy tutaj kogoś, czy nie zgarniemy tutaj nikogo? Tam łazi jeden kolega, tutaj mamy dwóch kolegów. Wszędzie sami koledzy, kurwa, wszyscy nas lubią. Bardzo dobrze. Przynajmniej ja mam takie podejście, że wszyscy nas lubią i to jest dobre. Dobra, tutaj już chyba po cichu za bardzo nie dam rady podziałać, więc może po prostu rozpętajmy piekiełko.
Powiedziałem cicho, Nate. To przeciwieństwo słowa głośno.
<laughs> O Jezus! Tu mnie ktoś jeszcze dojebał? O, tutaj jakiś frajer jest. <laughs> Oh yeah! Ktoś tu lubi robić, kurwa, backflipy. Lampę strącił frajer jeden.
Teraz pociągną go do odpowiedzialności. Albo pociągną mu pałę. Zależy, jakie mają tam, wiecie. O kurwa! Ni! Granat miałem zaraz obok siebie, wylądował mi tutaj na tym drewnie. Jebany. No, o, halo, dobra, ten oberwał. Ten oberwie, czy nie dam rady go trafić? Dobra. Dostanie w głowę albo nie w głowę, nieważne, zginął. O kurwa, kolejni, serio? To stąd już ich nie widzę, to muszę się jakoś, wiecie, przetransportować. Przeładujmy powoli. Podejdźmy jakoś tędy bokiem. Może tutaj będzie dobry vantage point. Nie, nie, nie jestem pewien. Czy tu, o, będzie dobry vantage point. Bardzo zły vantage point. La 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 la. Amunicja. Chowaj się, Dragon. Drake znaczy się. Jezus Maria, jak mnie nie lubią. Tamten jeden w szczególności. Ale dostał w głowę? Nie, nie dostał w głowę, ale zaraz tak zginie. <laughs> Boże, ciągle ten sam ruch wykonuje. Za każdym strzałem ten sam ruch. Tam jeszcze mamy frajera jakiegoś. Ojej, spadłeś, ojej! A, frajerzy. Dobra.
Chyba da się przeskoczyć.
Może ty dasz radę.
No dobra.
Dobra, trzymaj się, dziadku. Zobaczę, może znajdę inne wejście.
Amunicję sobie też jeszcze pozbieram, ponieważ tutaj oni mają wszyscy chyba tą samą broń co ja. Tutaj jakaś lampa, to jest ta, którą jeden z tych frajerów zrzucił, kiedy tu zeskakiwał. Nie powiem, no gracją to on nie grzeszył, złażąc stamtąd. Nie dało się tego po cichu rozwiązać, nie ma bata, trzeba było tutaj rozpierdol zrobić. Amunicji do kałacha już nikt nie ma, to jest głupie. Ja chcę amunicję do kałacha. Dobra, czy da się przeskoczyć? Aha, tutaj, dobra, lajtowo. Tak trochę koślawo Drake czasami skacze. Drake, znowu będę go nazwał Drake, mimo iż ma na imię Nathan. Ale myślę, że przeżyjemy te jego koślawe skoki. Gierka wygląda ładnie na waszym tutaj nagrywaniu, tak więc wszystko jest git. Czy ja to mogę zrzucić jakoś? Nie. Idę dalej po prostu chyba, nie? A nie, a kamień jakiś zrzucę, dobra. Co mi to da? Gdzie ten kamień spadnie? Nie jestem w 100% pewien. No ale się udało go zrzucić, przynajmniej.
Uwaga!
I co, Sali teraz wejdzie? Przecież ten kamień prawie w niego zajebał.
Dzięki, mały.
Zajebiście zgrani jesteście, panowie. Nie mogę w niego strzelić, a szkoda.
Tędy.
Nate, powinieneś już zbliżać się do pierwszego stanowiska.
Popamiętałby sobie staruch. Ajajaj.
Dawno powinien wrócić.
Pierwszego stanowiska, co?
Zobaczyli nas.
No jak mieli nas kurwa nie zobaczyć?
Zdejmij ich szybko, nie mogą zaalarmować OON.
Dobra, weźmy sobie w takim razie tą broń. O Jezus! O Jezus, gdzie jest jeszcze jeden? Gdzie oni są? Tam jest. Dzień dobry! Nie będę się jakoś strasznie dupcył z tym, żeby im strzelać w głowy, ponieważ nie czuję takiej ogromnej konieczności, ale jak trafię, no to wiecie, zawsze dobra rzecz. Szybciej padną, szybciej zabiorę się za robienie ciekawszych rzeczy niż takie ciągłe strzelanie. To sobie zabierzemy, ten też jakąś amunicję przy sobie pewnie ma. Nie ma? Co za gnida, frajer. Dobra. Tu mamy to, do kałacha, proszę bardzo. Moja ulubiona broń jak na razie, ale potem wejdą jeszcze chyba M4 i tak dalej. To się wtedy stanie moją ulubioną bronią, tak mi się wydaje.
Dobra, nic już tu nie ma, łażę dookoła. Tutaj musimy tam do góry chyba wejść. Tak więc let's do this. Dobra, przewroty się kółkiem robi, muszę sobie to zapamiętać, bo one są dobrą opcją na unikanie ognia przeciwników.
Powinniście być już niedaleko pierwszego obozu.
Już przed chwilą mi to mówiłaś.
Ustawiłam tam jeszcze 4 ładunki, ale będziecie musieli oczyścić teren, zanim je uzbroicie.
Ja miałem tak robić, czy to tak sobie z dupy wymyśliłem? Dobra, chyba. Chyba nie, chyba zbędny trud, tak mi się wydaje. Złazimy.
Kiedy się wreszcie podda? Lazarewicz podda? Pamiętaj, o kim mówisz.
Oto obóz.
Okej.
Jesteś gotów?
Do roboty.
Co on jeszcze chce znaleźć? Lepiej, żeby Lazarewicz nie słyszał.
Dobra, robimy to po cichu, czy robimy to po głośno? Na razie spróbuję to zrobić lekko po cicho. Po cichu, znaczy. Ale po cicho to też jest fajna tutaj odmiana.
Ostrożnie.
Dobra, czy oni się skapnęli, że zabiłem ich kolegę? Zobaczymy, czy tego dam radę tutaj ciapnąć, jak tylko on do mnie podejdzie. Mam taką nadzieję. Hadong! Jest, dobrze, udało się. Nie wiem, w którym momencie to zaskoczyło, ale się udało. Bronie z nich wypadają jak prezenty... Nie. Bronie z nich wypadają jak złotówka z koszyka po podpięciu go z powrotem. O, tak jest. Jest tu jeszcze jakiś O, no oczywiście, że kurwa jest. Jakże miałby nie być? Jebani. Tam jest coś czerwonego. Oczywiście, że eksploduje. To mi się podoba. Widzę, że standardowa filozofia gier, to znaczy czerwone wybucha, jest tutaj zastosowana. To mi się podoba. Takie oddanie tradycji, powiedzmy. Tak więc jolo! No wybucha! Jest! Pięknie. Podwójny grenadier. No co za Paustein. Ajajaj. Okej, dobra, już. Fajnie. Ktoś jeszcze tutaj będzie jakiś opór stawiał, czy nie? Chyba nie. Dobra. Tutaj ten frajer sobie podszedł na tą półkę skalną. Ja chyba stąd też mogłem ich zajść. Mogłem? Nie? Nie mogłem? Nie, chyba nie mogłem. Po co tu Sali włazisz? Ja się rozglądam, tylko zwiedzam. Won z mojej drogi! Dobra, muszę go jakoś lekko tu przestawić chyba. No, <laughs> Nie! <laughs> Zablokuję się na zawsze. Sali. No, lecę! <laughs> Nate się cieszy, ale...
O nie!
<laughs> O nie! Jaki był przerażony. Jeszcze raz muszę ich zabić. Jesus, panie. Dobra, teraz już wiem, że ten się tam chowa, więc raczej nie powinienem dać się zobaczyć. Jak już się dam zobaczyć, to szybko rozwiązaj tę sytuację. Jebany Sali. Dobra, nie włażę już tam, bo nie mam ku temu chyba większych powodów. Spróbujmy tego tutaj zaciućkać, jak tylko będę miał taką opcję. Okej, w jaja i przeduszamy. Brzmi jak typowy wieczór takiego komandosa, który pragnie doznań seksualnych. Dobra, tam jest ten kolega, który właśnie przedtem nie zauważył. Może teraz uda mi się to zrobić sprawniej. A może jebać to? Ke, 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 ke. Dobra, tego mogę tam wysadzić sprawnie i zabawnie. Wysadzaj, kurwa! Dobra, nie będzie sprawnie i zabawnie. Będzie głośno i z pierdolnięciem.
To też jest zawsze opcja, nie? Dobra, tu się schowam. Tam wychodzą ci koledzy, więc tutaj... YOLO! Pięknie. Proszę bardzo, jak latają. Fizyka ciał mi się podoba w tym drugim Unchartedzie. Zauważalnie lepsza niż w jedynce. To mi się podoba. Upgrade'y, ulepszenia, wszystko jest fajniejsze, lepsze, ładniejsze. Better, harder, faster, stronger. Nawiązując do Daft Punk. Dobra, tam nie włażę, zgodnie z tym, co przed chwilą mówiłem. Zdecydowanie po nagraniu tego odcinka ściągam sobie takie nakładki na gałki, które sobie kupiłem. Były tanie, chyba złotówkę kosztowały. Miały spełniać swoje zadanie, ale tak średnio je spełniają, bo mają takie wypustki, ale to jest zrobione z takiej gumy, po której palec się ślizga jak szalony, więc ostatecznie efekt, no taki średnio ten efekt jest uzyskany. Zaraz kolejni wyjdą tutaj, ewidentnie się po prostu fale przeciwników pojawiają, zależnie od miejsca, w którym jesteśmy. Trochę chujowy deal z tym, jak oni są tu ustawieni. Tam mogłem ich postrzelić, kiedy byli u góry, ale mi się to nie udało. Jezus, Jezus, dobra. W głowę trafiam całkiem sprawnie. Więc może coś jeszcze z tego będzie. No, giniesz. Dobra, zginął. Jeszcze ktoś? Chyba już się nikt nie chce bawić. O, ale ja chciałem się pobawić. A, ja, dobra, dobra. Dobra, pobawimy się w takim razie. Kto jeszcze? Gdzie on jest? Tam? Lol, chciałem generatorem go zabić, a postrzeliłem go przez przypadek, w sumie celując w generator, więc... Jak zwykle moje plany są niemożliwe do zrealizowania. To jest shotgun, shotgun mnie nie interesuje, ja wolę mieć broń taką właśnie w stylu karabinu. Mamy bombę za to, którą musimy uzbroić.
Wciąż musimy uzbroić 3 ładunki.
Właśnie, są trzy. Mam nadzieję, że nie pominąłem tutaj niczego. Nie ma tutaj gdzieś na pierwszy rzut oka tego ładunku, który muszę uzbroić, bo nie przyglądałem się, muszę przyznać. Nie szukałem zielonych ładunków. Jest tam ładunek, no i proszę bardzo. Dobrze, że się wróciłem. Nie wiem, tylko na chuja ja tu wlazłem, bo to mi się nie przyda już w tej chwili. Ale tu mamy ładunek. Jebana Chloe, kiedy ona to rozstawiła w ogóle? Jak? I czemu ona tego, kurde, nie uzbroiła?
Zostały jeszcze tylko 2.
Tylko ja mam tutaj przyjść. Na chuj tak na dwa razy. Chyba żebyśmy od razu... Nie wiem, jakoś tak... Dziwnie to sobie zaplanowała ta nasza ekipa. Przeładowane, przeładowane. Okej, okej. Dobra, chodźmy tam prawą stroną, tam gdzie jest ta drabinka, wskazówka.
Nate, a kto uzbroi ładunki?
O kolejnym zapomniałem? Jezus Maria, serio? Myślałem, że tylko jeden. Ale one są skampione, Jesus. Dobra, ładuj ładunek, uzbrój pakunek.
Jeszcze jeden i spadamy.
Dobra, właśnie, gdzie jest ten jeszcze jeden? A nawet jeżeli go ominę, to gra mnie opierdoli. I mi pokaże, <laughs> gdzie jest, tak więc nie ma tutaj jakiegoś wielkiego strachu. Tam pewnie będzie, tylko ja bym sobie tutaj jeszcze jakoś podskoczył, chyba że nie, chyba nie dam rady. Nie wiem. On mnie tutaj nie podsadzi, więc nie podskoczę. Chodźmy więc może gdzieś jakoś do góry? Nie? Czy może rzeczywiście ten ładunek tu jeszcze gdzieś jest, tylko go nie znalazłem? Come on, jebane ładunki wybuchowe. Nie wiem. Dobra, wnioskuję, że po prostu nie wiem, jak tam wejść do góry.
Hodong! No tutaj nie wejdę? Nie wierzę. Fucking shit. O, gdzie?
Ej, a kto uzbroi ładunki?
O właśnie. Jeszcze jeden tam z tyłu jest? Serio? Tak bardzo mnie w chuja ta gra robi? Gdzie ten ładunek? Tam z tyłu schowany. Dobra, okej. Przykampione wszystkie praktycznie w jednym miejscu. God damn it.
To już koniec. Złóżmy wizytę Lazarewiczowi.
No bardzo chętnie, tylko jaki jest teraz nasz plan działania, to mnie interesuje. Podejdziemy gdzieś. O, on mnie pewnie podsadzi, albo ja jego na tą drabinę. Jebane skrypty, gra oparta ciągle na skryptach, ale okej. Jest fajna, więc cóż, no przeboleję, tu muszę trójkąt przytrzymać.
Sam nie sięgnę, chodź, podsadzę cię.
No tak, staruch by mnie nie podsadził, bo jest stary.
No chodź, ślicznotko, wskakuj.
Ja co oni dla siebie słodcy.
Świetny masz tyłek, Sully.
O!
Dzięki.
I widzicie, i on nam opuszcza drabinę, a tamten jebaniec Flynn, on spadł razem z drabiną i się pochwalił, że ją opuścił.
Jasne.
A tutaj Sully niczym się nie chwali, a opuścił.
Uhu, niezłe trzymalisko zrobiło okręty tak daleko w ląd.
Widzicie, i to się nazywa skromność. To jest ważna rzecz w życiu. Żeby doceniać te momenty, kiedy wasi przyjaciele opuszczają wam drabinę i się tym nie chwalą. <laughs> To ma sens, to ma sens. Do przodu, do przodu zatem. Chodźmy tutaj, tutaj. Co się tutaj będzie działo?
Pompa się znów zepsuła.
Cholerstwo ciągle się psuje.
Pompa. Dobra, zrozumiałem, bomba.
Dobra, naprawmy ją i spadajmy.
Patrz, nie są uzbrojeni.
No, nie za dużo ich, na co czekamy? Damy im radę.
No to co, lecimy w takim razie.
Nie wiem, Sully, może...
Okej, dobra, widzę, że koledzy nas uprzedzili, to się napierdalamy w takim razie. Na piąstki. Hadong, dong, widur! Shigun tare pitus! Hajo! Aha, on mnie złapał, to trójkąt i teraz napierdalam dalej. Pięknie. Nice. O, trójkąt i napierdalamy kontrę. Idealnie. Moje dźwiękonaśladowcze odgłosy już nie miały większego sensu.
Może mi pomożesz, co?
Ej, szło ci nieźle.
O, patrzcie, jaki judoga.
Leci następny!
Aha, dobra, on mi go po prostu zrzucił, żebym ja się z nim napierdalał. Okej. Dobra, trójkącik i atak. O, kolejny rzut judo. Za bardzo by mu to nie zrobiło dużo.
Dość tej frywolności, mały, chodź. Robota czeka.
Biorąc pod uwagę, że wpadł do wody za mną, zamiast na przykład jebnąć o ziemię czy coś.
Znaczy frywolność.
No nie wiem, to po co ja tu zlazłem? Myślałem, że coś z tą pompą mam zrobić, ale ewidentnie nie. To jest ta strona, z której my przyszliśmy?
Założysz się, że wejdziemy po drodze do kłębka?
Nie, my stamtąd przyszliśmy.
Zawsze idziesz za pończochą.
Skąd on się tu kurwa wziął?
Zupełnie jak w Montrealu, co?
Nigdy mi tego nie zapomnisz, prawda?
Ach, te takie typowe, typowe zagrywki w stylu postaci wypominające sobie zdarzenia z przeszłości i druga mówi, o, nigdy mi tego nie zapomnisz, gnido, a ja nie. I potem ewentualnie, jeżeli scenariusz jest tak miły dla gracza, tudzież widza, to się dowiemy, o co chodziło.
Chyba widzę przed nami obóz.
Obóz przed nami, co? Znowu dużo strzelania będzie. W porządku.
Co, gotowy?
Czekaj, czekaj. Momencik.
Już 3 miesiące, a nic nie znalazłeś.
Chwilkę, moment, przecież...
Dowódco!
Więc to jest Lazarewicz.
Nikt ich nie widzi tutaj z tym lornetką?
Złapano go, jak kradł artefakty ze stanowiska piątego.
Co mu zrobi Lazarewicz?
Zdradziłbyś mnie dlatego.
Nie, Zoran, wszystko wyjaśnię.
Nie, nie, nie trzeba.
O! A! O! O!
Jego reakcja na bycie dźgniętym nożem. O!
Otaczają mnie sami zdrajcy i głupcy!
<laughs> Jego!
A może popsujemy mu dzień do końca?
Dawaj.
Warum nicht?
Przeszukać okolice tyralierą!
Distraction. Tyralierą? Nie wiem, co to tyraliera niestety, więc...
Obóz jest twój, będę się stąd osłaniał.
Aha, tym rewolwerem! No dobra, liczmy na to, że jesteś jebanym deadshotem. A nie, dobra. Skombinował sobie snajperkę.
Paru strażników.
No zauważyłem, panie Bąbel. Tego zaraz tutaj ściągniemy bez problemu.
Czas na przedstawienie.
No, no, no. No dobra. To było takie dziwne. Nie wiem nadal, jak atakować za tego covera przeciwników, ale powiedzmy, że to w miarę ogarnąłem. Czemu muszę od nowa brać kałacha? Czemu nie mam broni? Gdzie się moje bronie podziały? Rozbroili mnie? Dobra, boję się, że za chwilę zaraz będą mnie znowu chcieli napierdalać, więc na razie będę ich likwidował ilu mogę bez walki. Ponieważ zawsze to mniejsze obrażenia dla mnie i mniejsze obrażenia dla kogokolwiek. Weźmiemy sobie też ten pistolero, ale też nie, wyposażymy się na razie w pistolero. Spróbujmy podejść na spokojnie tutaj. Gdzie są kolejni przeciwnicy? Tam jest jeden. O kurwa! Dobra, nie przytrzymałem przycisku, tylko go nacisnąłem przez przypadek, zamiast tego. No i co? No i zobaczmy, co tutaj damy radę zdziałać, no. Oni mnie to chyba zaraz zobaczą, jak stąd wyjdę, co? Tak coś czuję, że tak. Że tak powiem, YOLO.
Intruz!
No kurwa! Stalowe płytki w głowie po raz kolejny! Ile razy ja już widziałem ten zabieg w grach? Stalowe płytki w głowie, odporność na headshoty. I gdzie to wsparcie ze snajperki, Pausztajnie? Starowinko, babcio, kapturka. Nie wiem. Ale wbiłem do namiotu. Więc w sumie jest okej.
Ten cały Lazarewicz zna się na rzeczy Sali. Szkoda, że tego nie widzisz. Dokumenty o wszystkich ekspedycjach, które poszukiwały Szambali. Poczynając od XVII wieku.
A co z dziennikami Marco Polo?
Jest dziennik telewizyjny?
Pospiesz się, masz mało czasu.
Nie.
Ta, już lecę. Godny pielgrzym otrzyma złoty paszport, by pokonać przeszkody na drodze do Szambali.
Złoty paszport, co?
Co to ma niby znaczyć?
Brzmi jak nagroda w jakimś konkursie dla imigrantów.
Nie mam pojęcia. Czy mam. Z wielkim żalem pozostawiłem swych towarzyszy ich losowi. Losowi, który zawdzięczają straszliwemu ładunkowi, który zabraliśmy z Szambali.
Musieli uznać, że tsunami to jakaś boska kara.
Chwileczkę. Cholera. Obawiam się, że kamienia Cintamani tu nie ma.
Co?
Posłuchaj. Wolałbym raczej poczuć gniew Hana Kubilaja, niż zabrać kamień Cintamani z owej świętej kaplicy. Przecież Marco Polo nie wziął kamienia.
Więc jaki straszliwy ładunek miał na myśli?
Nie wiem.
Jeśli kamienia tu nie ma, to czego u licha szuka Lazarewicz?
Szambali.
Na Borneo? Chyba go nieco zniosło z kursu, nie?
Próbuję wrócić po śladach Marco Polo do Szambali.
Czemu?
Bo kamień wciąż tam jest. Chloe, możesz rozmawiać?
Mogę? Słucham.
Czy na tych wykopaliskach znaleźli chociaż jedno ciało, jakieś szczątki?
Skoro o tym wspominasz, nic z tych rzeczy, a co?
600 rozbitków i ani jednego ciała. Nie dziwi cię to?
Więc gdzie się podzieli?
A ty gdzie byś się ukrył przed tsunami?
Na wyższy ląd.
Bingo! Chodźmy na górę. Założymy się, że znajdziemy kumpli Marco? Chloe, dołączysz do nas?
Już lecę.
Super.
O, Nate, musisz się zbierać.
Jeszcze minutę, Sally.
Nie masz minuty.
O Boże. Nie żyją. My też zaraz zginiemy, ale postrzelajmy sobie jeszcze trochę.
Kryj się, osłaniam cię.
Granaty.
Rozejdźmy się!
Dobrze się składa.
O, jak miło. To będzie dobra zabawa. Przytrzymaj L2, aby wykonać celowany rzut granatem. Trzymając L2, naciśnij L1, aby rzucić granatem. Aha! L2 i L1 pojebało ich. Do widzenia. Przytrzymaj L1. Aha, dobra, w taki sposób mogę to też zrobić. Co, dobra.
Skosztuj tego!
Skosztuj granata, dziwko! Juhu! Pięknie. Dobra, tamtemu koledze też rzucę grenade'a. Też nie, wstrzymałbym się. A, dobra, jebać was. Mam ich tutaj co nieco w zapasie, więc żaden problem, żeby sobie trochę jeszcze porzucał. No i oczywiście postrzelał. Oni też oczywiście nie będą pozostawali dłużni i też we mnie zajebią granatem pewnie parę, tudzież nawet paręnaście razy. Bo to tępe chuje są i mnie bardzo nie lubują. O kurwa, gdzie ja ten granat rzuciłem?
Chowa się!
Do wody!
Wykluczyć go!
Jebło pięknie w sumie, zgodnie z moimi tutaj planami. Idą środkiem, kurwa, bokiem mi tu idą, panie, a nie środkiem. Tiridut, tiridut. Dobra, nie ma go. Idą środkiem. Gdzie idą niby? Tam z prawej może? Granaty jakieś tam wydupia. Co to za granaty <laughs> wydupia? Ała, ała! Dobra, mać nejda, bitches! Hadong! Ty tamtego zabił ze snajperki, ja nawet nie zdążyłem granatem rzucić w niego. Zero zabawy z tobą, Sali, Pausztajnie. Dobra, macie nejda, jeszcze jednego. Mi się już skończyły niestety tutaj w moim małym zapasiku, staszu. Dobra, on tam do kogoś celuje. Stamtąd jeszcze idą, bożeż. Ała, ała! Ała! O, jak go zdjął pięknie z tej snajperki. Przeładujmy sobie w takim razie na spokojnie. Tutaj idą, stamtąd idą, kurwa, zewsząd. Najwięcej to stamtąd w tej chwili chyba. W głowę liczę, że będę im trafiał. Kurwa, granat mam pod nogami. Nate, powiem wam, że bardzo niewielkim stopniu się przejmuje tym, że ma granaty pod nogami. Dobra, to takie trochę mniej skuteczne niż kałach zdecydowanie. Macie tam, macie granata. Dam radę? Nie dam chyba rady. O kurwa, no i źle zrobiłem. Nie tak to <laughs> chciałem rzucić. Idą stamtąd, idą stamtąd. Do Saliego strzelają w tej chwili. Pomógłbym mu, wiecie? Chociaż kurwa. Nein! Strzelają do mnie jebańce. Patrzcie, jak Sali pięknie tam celuje. Dobra, Sali, ty się kurwa nie przejmuj. Ja to wszystko ogarnę. Będę do nich tak ciupciał, żeby im porobić dziury w nogach, to będą wolniejsi. Taki jest mój plan. Mogę sobie bardzo leciutko przybliżyć ten widok. W wręcz niezauważalnym stopniu, ale hej, mogę, to się liczy.
Jest ich za dużo!
Jest ich za dużo, nie pierdol Sali, tylko się skup na strzelaniu. Hadong! Dostał w głowę, dostał na pewno, a nie zginął. Dobra, czas trochę połazić i zebrać...
Wysłali posiłki.
O Jezus Maria.
Czekaj, zrobię stąd co się da!
Hadong! Hadong! Dong! Yeah! <laughs> Ten rewolwer ma moc, to trzeba mu przyznać. Ja pierdolę, ile ich tu idzie. Pomocy. Macie tam nejda, daleko, żeby złapało tych, co już tam idą. Yeah! Pięknie. O Jezus Maria, ile ich tam nasrało. Macie tam jeszcze jednego kutasy. Pięknie. <laughs> Explosion! Okej, co się... No nie no. Ratunku! Nie jestem ratunku, tylko Tivolt, kurwa! Takim żartem zarzucę. O, pięknie, granat mu pod nogi spadł, no więc nawet gdyby żył, to by się zabił. Nie wiem, czy oni będą przychodzić w nieskończoność, póki ja mam tego. Wrzuć granat do wieży. Dobra, sobie zgarnę grenady w takim razie. I musimy od covera do covera. Ile mam do tego, do Defendera? Wezmę sobie zwykły pistolet najlepiej. Hadong! Unikamy ostrzału! Unikamy ostrzału, powiedziałem, kurde! Dobra, wrzuć granat do wieży. Dam radę stąd wrzucić tam ten granat? Chyba dam. Spróbuję.
No jebło, całkiem ładnie. Na samiutkim brzegu ten granat wylądował. <laughs> Nie wiem jak to siadło, nie wiem skąd powiedzmy gra miała zalecane kąty rzutu, ale w miarę mi się udało to tak jak miało się udać. Dużo z nich ma tu shotgun, oni potrafią niestety, mimo wszystko, na długi dystans spory...
O to mi chodziło.
Nie chcę tego kurwa, chcę kałaszen. Kałaszen mój ty bracie. Okej. Nie idzie mi ostatnio wymyślanie rymów, ale może to dlatego, że nigdy mi nie szło wymyślanie rymów. Może ewentualnie porównania, na przykład widzicie, w ogóle nie wieje, woda się nie rusza, prawie w ogóle. No to wiatr jest tak silny, jak... Nie, wieje tu tak mocno, jak pod spódnicą zakonnicy. A, dobra, odpuszczę sobie, po prostu będę strzelał i się darł i krzyczał o, oh my god, WTF, what the fuck. Czyli będę prowadził typowego, standardowego let's playa. Tutaj chcę sobie podejść, nie ma jakieś ammo, nie, dobra. Tu się Sali strzaił, on tutaj jakieś pierdoły odwalał, to chodźmy przed siebie. Mamy jeszcze chwileczkę tutaj strzelania, więc zobaczmy, czy coś tutaj odkryjemy.
To chyba tędy.
Będziemy kończyli epic. Albo wiecie, w sumie to skończymy go już teraz, bo odkrywanie zostawimy sobie na kolejne, a to jeszcze być może zdążę wam dzisiaj uploadnąć. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam to strzelanie podobało, więc zmierzamy ku odkryciu tajemnic Szambali. Trzymajcie się, hej!